W jedną drogę szli razem i człowiek, i zdrowie. Na początku biegł człowiek. Towarzysz mu powie: nie śpiesz się, bo ustaniesz. Biegł jeszcze tym bardziej. Widząc zdrowie, że jego towarzystwem gardzi, szło za nim, ale zwolna. Przeszli na pół drogi, aż człowiek, że z początku nadrężył nogi, zelżył kroku pośrodku. Za jego rozkazem przybliżyło się zdrowie i odtąd szli razem. Coraz człowiek ustawał, aż się zadysza. Prowadź mnie, iść nie mogę, rzekł do towarzysza. Było mnie zrazu słuchać, na ten czas mu rzekło. Chciał człowiek odpowiedzieć, lecz zdrowie uciekło.